Dzień dobry Państwu. Obecnie znajdujemy się na teleturnieju trzech na jednego z panem Józefem. Trzy osoby przeciwko panu Józefowi. Proszę Państwa o przedstawienie się.
Miciu.
Dobry wieczór.
Obier.
To my.
Artur.
Święta Trójca.
Artur się zakrył, był w telewizji ostatnio na, festi na festiwalu.
Artysta, pla artysta plastyk, artysta niewyrobnik i artysta darmozjad.
Tak. Tak. Artysta plastyk pije piwo z plastyku, artysta... Yy, a nie, nie piją panowie, nie pijecie piwa z plastyku, pijecie normalne.
Dobra, pod, pokażę twarz, tylko mam głos schrzaniony.
Więc mam do Państwa pytanie. Co Państwo sądzą na temat U Ukrainy?
Cicho, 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 cicho.
Pierwszy odpowiada pan...
O, pierwsze pytanie, dobra.
Pierwszy odpowiada pan
Zapokerowa twarz,
Polityczne pytanie pierwsze.
Miciu.
No.
Czy Ukraina zagraża Polsce?
zapokerowa twarz.
E, Rosja bardziej.
Rosja, tak, Rosja. Bardziej ma, bardzo dobrze pan załapał.
Boguś, Boguś, chodź tak. Boguś.
Tak, tak, tak.
I panie Miciu, tak? Zagraża.
Dobra.
I zagraża, agresywna jest, tak?
Rosja, bo chce, chce ją zjeść.
Bardzo, bardzo.
Bardzo agresywna.
Chce zjeść, kurwa,
I
I pamiętaj, jak to wpuszczasz do internetu, to pamiętaj o jednym, Polska to jest tylko podpaska między wschodem a zachodem, nie?
Rosja.
tak, a pan, a pan szczególnie lubi Niemcy.
Jeden dobry tampon, kurwa.
Pan ostatni, niedługo pan wyjeżdża do Niemiec, tak? Do roboty.
Yy, do swoich braci.
Prezydent.
Do swoich braci.
Do Helmuta.
Sprechen Sie Deutsch?
Tak, ale z włosami lubią tam takich ludzi?
Do Helmuta jedzie.
Lubią.
Lubią, tak?
Lubią. Tam już jest wszystko oficjalnie. <laughs> Ten leje.
Oficjalnie załatwione. I teraz mam jeszcze jedno pytanie. Czy lubicie pana Józefa?
Józefa?
Zawsze.
No kurwa, zależy kiedy.
Pewnie.
No. Pana
No, po,
Hej, hej, hej.
Józefa zawsze.
jak boksera strzeli, to nie lubi.
To mam takie py pytanka. Może byśmy zaśpiewali panu Józefie, Józefowi, skoro miał urodziny dwa tygodnie temu, sto lat?
Trzecią, czwartą
No.
Sto lat,
Sta, sto
zwrotkę.
sto lat, niech żyje, żyje nam.
lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Dajcie spokój, bo to było dziewiętnastego.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Niech żyje, żyje nam.
Nie.
Hej!
Ale kurwa, to
Rozumiesz?
Bardzo dobrze.
trzecią zwrotkę trzeba było zapierdolić.
Ale nie wiecie, panowie, ile pan Józef ostat... ile pan Józef ma już roczków za sobą? Czy wiecie?
Tak.
Kto zgadnie?
siedemdziesiąt dwa.
Siedemdziesiąt, nie, trzy.
Nie. Proszę nie mówić, panie Józefie.
sześćdziesiąt trzy. No.
sześćdziesiąt... Kto, kto powiedział sześćdziesiąt trzy?
Dorosła mężczyzna.
Kto, kto zgadł? Ta osoba, która zgadła, dostanie nagrodę.
sześćdziesiąt trzy.
A co, odkurzacz, kurwa, dostaniemy odkurzacz?
Ty zgadłeś, tak? Więc w nagrodę pocałujesz Józka w brodę.
W nagrodę pocałujesz łyska
Nie, to jeszcze w Polsce niedozwolone. To tam w Holandii, w Niemczech to się można hajtać, ale tutaj <laughs> to jeszcze nie.
No pan ma piękne włosy, pan się tak czesze. A malu, maluje pan oczy też, czy nie?
Słucham?
Oczy pan maluje?
Oczy, oczy. Maluje pan oczy też?
Czasami brwi make-upem New York the, the, the Line.
De, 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 de Levi.
A może wizy kurwa.
No.
Twoje zdrowie wypiję.
Więc Arturek, jeszcze ty coś powiedz na temat.
Wizy na... No, chciałem powiedzieć, że mam, jestem przeziębiony, mam grypę, no ale ciężko mi powiedzieć.
Yy, a może byś coś zaśpiewał nam?
A to nie, to już.
Nie? Miciu, ja wiem, że Miciu ładnie śpiewa.
Berlin Zachodni, Berlin Zachodni.
Tu stoi Turek, co drugi chodnik.
Ten Polak, drugi chodnik.
Za każdym rogiem czai się Turek.
Czai się Turek, któremu sprzedaż, tylko nie skórę.
Wszystko mu sprzedasz, tylko nie skórę.
Berlin Zachodni, Berlin Zachodni. Tam stoi Polak, co drugi chodnik. Za każdym rogiem czai się Turek. Sprzedasz mu wszystko, byle nie skórę.
Super, bardzo ładnie. Proszę pozdrowić panowie, z jakiego osiedla jesteście? Głośno to powiedzieć. Kto rządzi?
Dzień dobry, dzień dobry, my z osiedla Piastowskiego chcielibyśmy pozdrowić wszystkie krańce świata od Argentyny po Seszele i Madagaskar.
Piastos. Nawet około Teneryfy nawet ruszymy.
A jakiego osiedla w Zielonej Górze nie lubicie?
O!
Morelowego.
A dlaczego?
Morelka. Bo rozrabiaki za duże.
Macie tam... No to dziękujemy bardzo. Proszę się ładnie pożegnać
Hej, hej, czuwaj.
Dobra, się
i powiedzieć swoje imiona po kolei.
Artur, Piotruś, Cwaj Piotruś.
kończy.
Bye, bye.
Bye, bye, hej, hej, hello.
Hello. Dziękuję.
Masz tak na co?
Jutro będzie na...